Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Na kogucie. Jak zwykle playlist podpinam u góry, a my przechodzimy do odcinka. Jan Twardowski, Kiedy mówisz. Nie płacz w liście. Nie pisz, że los ciebie kopnął. Nie ma sytuacji na ziemi bez wyjścia. Kiedy Bóg drzwi zamyka, to otwiera okno. Odetchnij, popatrz. Spadają z obłoków małe, wielkie nieszczęścia, potrzebne do życia. A od zwykłych rzeczy naucz się spokoju i zapomnij, że jesteś, gdy mówisz, że kochasz. Moi drodzy, wiersz bardzo głęboki. Autor odnosi się do pewnej skargi. Skargi, którą prawdopodobnie ktoś wysłał do niego w liście. Nie płacz w liście, czyli no właśnie, nie skarż się. Nie pisz, że los ciebie kopnął. Znowu, nie uskarżaj się. Nie ma sytuacji na ziemi bez wyjścia. Kiedy Bóg drzwi zamyka, to otwiera okno. Zawsze jest druga droga, nawet jeżeli ta jedna wydaje się być już zamkniętą. Odetchnij, popatrz. Spadają z obłoków małe, wielkie nieszczęścia, potrzebne do szczęścia. No właśnie, czyli te nieszczęścia, które spadają, są tak naprawdę potrzebne. Bez nich człowiek nie mógłby być szczęśliwy. Tak samo jak bez prawdy nie ma kłamstwa, tak samo szczęścia nie ma bez nieszczęścia. A od zwykłych rzeczy naucz się spokoju i zapomnij, że jesteś, gdy mówisz, że kochasz. I tu piszę po pierwsze, że codziennie coś będzie się działo i właśnie stąd należy nauczyć się spokoju. Natomiast ostatnie zdanie jest chyba najbardziej głębokie. Bo autor pisze: i zapomnij, że jesteś, gdy mówisz, że kochasz. Czyli zapomnij, że jesteś, zapomnij, że masz swoje problemy, zapomnij, że tak naprawdę nieraz nie dajesz rady. Bo gdy mówisz, że kochasz, to musisz oddać się tej drugiej osobie, czy w ogóle temu, co właśnie kochasz. I nawet jeżeli jest ciężko, to zapomnij o tym. Po prostu bądź. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę, napisz coś miłego w komentarzu i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Ja jestem Jay-Z. Cześć!